Witaj na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się typowym usterkom i awariom w Audi A4 B9. To model, który wciąż cieszy się dużą popularnością na rynku wtórnym, oferując nowoczesne technologie, komfort i dynamiczne silniki. Jednak, jak każde auto, nie jest wolny od wad. Omówimy najczęstsze problemy mechaniczne, elektroniczne i eksploatacyjne, które mogą spotkać właścicieli tego modelu. Zacznijmy na początek od jednostek napędowych w Audi. To model, który oferował szeroką gamę silników benzynowych i turbodiesel, zapewniając różnorodność wyboru dla kierowców. Jednak, jak każde auto, nie jest wolny od problemów. Omówimy najczęstsze usterki, ich przyczyny oraz wskazówki dotyczące eksploatacji, aby uniknąć kosztownych napraw. Silniki benzynowe w tym modelu to przede wszystkim jednostki o pojemności 2 litrów oraz sześciocylindrowe warianty o większej pojemności. Podstawowy silnik 2-litrowy z turbodoładowaniem cieszy się dużą popularnością ze względu na dobre osiągi i stosunkowo rozsądne spalanie. Niestety posiada kilka typowych problemów. Jednym z nich jest osadzanie się nagaru na zaworach dolotowych, co prowadzi do spadku mocy i nierównej pracy silnika. W niektórych egzemplarzach występuje także nadmierne zużycie oleju, co może być skutkiem źle zaprojektowanych pierścieni tłokowych. Warto zwrócić uwagę na stan cewek zapłonowych, ponieważ ich awarie mogą powodować szarpanie silnika i nierówną pracę jednostki. Sześciocylindrowe jednostki benzynowe zapewniają wyższą kulturę pracy i lepszą dynamikę, ale ich eksploatacja wiąże się z większymi kosztami serwisowymi. Głównym problemem tych silników jest zużycie łańcucha rozrządu, który z czasem może się rozciągać, powodując hałas oraz błędy sterownika silnika. W egzemplarzach z dużym przebiegiem często występują również wycieki oleju z uszczelnień silnika, a także awarie cewek zapłonowych, co może prowadzić do nierównej pracy jednostki napędowej. Silniki turbo diesel w Audi, szczególnie jednostka o pojemności 2 litrów, są popularnym wyborem ze względu na dobrą dynamikę i niskie spalanie. Jednak te jednostki również nie są wolne od problemów. Najczęstszą usterką jest awaria układu wtryskowego, gdzie zapchane lub uszkodzone wtryskiwacze mogą prowadzić do nierównej pracy silnika, wzrostu spalania i spadku osiągów. Filtr cząstek stałych także bywa problematyczny, zwłaszcza w autach użytkowanych głównie na krótkich trasach, gdzie jego regeneracja jest utrudniona. Zapchany filtr prowadzi do wzrostu spalania i może wymagać kosztownej wymiany. Kolejną, często spotykaną usterką jest zanieczyszczenie zaworu recyrkulacji spalin. Z czasem układ recyrkulacji spalin może ulec zabrudzeniu, co skutkuje utratą mocy i problemami z przyspieszaniem.
Warto regularnie czyścić ten element, aby uniknąć jego kosztownej wymiany. W silnikach diesla napęd rozrządu realizowany jest za pomocą paska, który powinien być regularnie wymieniany zgodnie z zaleceniami producenta. Zaniedbanie tego elementu może doprowadzić do poważnych uszkodzeń silnika. Silnik o pojemności 3 litrów to najmocniejsza jednostka turbodiesel oferowana w tym modelu. Zapewnia świetne osiągi i wysoką kulturę pracy, ale również wymaga odpowiedniego serwisowania. Jego głównym problemem jest zużycie układu rozrządu, który jest napędzany łańcuchem. Z czasem może dojść do jego rozciągnięcia, co prowadzi do hałasu oraz błędów sterowania silnika. W egzemplarzach z dużym przebiegiem zdarzają się także wycieki oleju oraz awarie turbosprężarki. Audi oferuje szeroką gamę silników, ale każda jednostka ma swoje typowe usterki. Jeśli zależy Ci na oszczędności paliwa i niskich kosztach eksploatacji, dwulitrowy turbodiesel może być dobrym wyborem, pod warunkiem regularnej kontroli wtryskiwaczy i układu recyrkulacji spalin. Jeśli szukasz większej mocy i komfortu jazdy, silnik o pojemności 3 litrów zapewni świetne osiągi, ale wymaga większej troski o układ rozrządu i turbosprężarkę. Wersje benzynowe są dobrą opcją dla osób, które jeżdżą głównie na krótkich dystansach i chcą uniknąć problemów z filtrami cząstek stałych czy zaworem recyrkulacji spalin. Przyjrzymy się teraz zawieszeniu w Audi. Model ten wykorzystuje zaawansowane zawieszenie wielowahaczowe, które zapewnia znakomitą stabilność i precyzję prowadzenia, szczególnie w zakrętach. Niestety, jego skomplikowana konstrukcja sprawia, że jest bardziej podatne na zużycie niż prostsze układy. Najczęściej dochodzi do wybicia się sworzni oraz zużycia tulei wahaczy, co skutkuje stukami i pogorszeniem komfortu jazdy. W egzemplarzach z większym przebiegiem może również pojawiać się luz w układzie kierowniczym, co negatywnie wpływa na precyzję prowadzenia. Tylne zawieszenie również opiera się na konstrukcji wielowahaczowej, co zapewnia dobrą trakcję i komfort jazdy. Jednak z czasem tuleje metalowo-gumowe oraz łożyska kół mogą ulec zużyciu, prowadząc do luzów i pogorszenia właściwości jezdnych. Warto zwrócić uwagę na nierównomierne zużycie opon. Jeśli ich bieżnik ściera się nierównomiernie, może to oznaczać konieczność wykonania geometrii zawieszenia lub wymiany zużytych elementów. W wersjach wyposażonych w adaptacyjne zawieszenie amortyzatory mogą ulegać awariom. Problemy objawiają się nierówną pracą, nadmiernym bujaniem pojazdu lub wyciekami oleju. Ich wymiana jest kosztowna, dlatego warto regularnie kontrolować stan układu i reagować na pierwsze objawy zużycia. Niektóre egzemplarze tego modelu wyposażone są w zawieszenie sportowe, które oferuje lepsze właściwości jezdne, ale może być mniej komfortowe na nierównych drogach. W takich wersjach warto dbać o stan amortyzatorów i zwracać uwagę na geometrię zawieszenia, aby uniknąć przedwczesnego zużycia opon. Aby uniknąć kosztownych napraw zawieszenia, warto regularnie sprawdzać stan tulei, sworzni i amortyzatorów oraz unikać jazdy po nierównych drogach z dużą prędkością.
Warto także dbać o prawidłową geometrię kół, ponieważ nieprawidłowe ustawienie może prowadzić do szybszego zużycia elementów zawieszenia i problemów z prowadzeniem pojazdu. Zawieszenie w Audi zapewnia świetne właściwości jezdne, ale wymaga odpowiedniej troski i regularnych przeglądów. Regularna wymiana zużytych komponentów pozwoli cieszyć się wysokim komfortem jazdy i precyzją prowadzenia przez długie lata. Przejdźmy teraz do elektroniki w Audi. Model ten oferuje nowoczesne technologie i bogate wyposażenie, ale jak każde auto nie jest wolny od problemów z elektroniką. Jednym z najczęściej zgłaszanych problemów jest awaria systemu multimedialnego MMI. Może objawiać się zawieszaniem ekranu, brakiem reakcji na polecenia lub całkowitym wyłączeniem się systemu. Często winowajcą jest uszkodzony moduł sterujący, wadliwe oprogramowanie lub problemy z połączeniami kablowymi. W niektórych przypadkach pomaga aktualizacja oprogramowania, ale zdarza się, że konieczna jest wymiana jednostki sterującej, co może być kosztowną operacją. Kolejną usterką są problemy z elektrycznym sterowaniem szyb, lusterek i foteli. Mechanizmy sterujące tymi funkcjami z czasem mogą ulec zużyciu, a silniczki przestać działać. Szczególnie narażone na awarie są przewody w przelotkach drzwi, które mogą ulec przetarciu, powodując przerwy w działaniu centralnego zamka czy opuszczania szyb. System klimatyzacji i wentylacji także może sprawiać problemy. Częstym objawem jest nierównomierne chłodzenie lub ogrzewanie wnętrza pojazdu. Winę za to ponoszą uszkodzone czujniki temperatury, niesprawne klapy sterujące nawiewem lub awaria kompresora klimatyzacji. Regularne serwisowanie i sprawdzanie szczelności układu może zapobiec większym problemom. Zaawansowane systemy wspomagające kierowcę, takie jak adaptacyjny tempomat, system ostrzegania przed kolizją czy asystent parkowania, również mogą ulegać awariom. Typowe problemy to błędne wskazania na desce rozdzielczej lub całkowity brak reakcji na otoczenie. Przyczyną może być zabrudzenie lub uszkodzenie czujników, problemy z modułem sterującym lub błędy w oprogramowaniu. Nie można zapominać o systemach oświetlenia, zwłaszcza w wersjach z reflektorami ksenonowymi lub matrycowymi LED. Z czasem mogą wystąpić problemy z przetwornicami, co skutkuje migotaniem lub całkowitym wyłączeniem świateł. W niektórych przypadkach dochodzi także do awarii modułów sterujących, co może wpływać na automatyczną regulację świateł. W Audi występują także problemy z elektroniką odpowiedzialną za zarządzanie pracą silnika. Czujniki położenia wału korbowego, czujniki temperatury płynu chłodniczego oraz przepływomierz powietrza mogą ulec awarii, co skutkuje nierówną pracą silnika, spadkiem mocy lub błędami na desce rozdzielczej. Regularna diagnostyka komputerowa pozwala szybko wykryć potencjalne usterki i uniknąć kosztownych napraw. Model ten oferuje wiele nowoczesnych rozwiązań technologicznych, ale niektóre z nich mogą sprawiać problemy.
Aby uniknąć awarii elektroniki, warto regularnie aktualizować oprogramowanie, kontrolować stan przewodów i złącz oraz reagować na pierwsze objawy usterek. Dbałość o systemy elektryczne i ich serwisowanie mogą znacząco wydłużyć ich żywotność i zapobiec drogim naprawom. Omówmy teraz temat korozji w Audi. Model ten, jak większość nowoczesnych aut, ma stosunkowo dobrą ochronę antykorozyjną, ale nie jest całkowicie wolny od problemów z rdzą. Nadwozie Audi jest ocynkowane, co skutecznie chroni je przed rdzą, jednak nie oznacza to całkowitej odporności. Najczęstsze ogniska korozji pojawiają się w miejscach narażonych na uszkodzenia mechaniczne, takich jak nadkola, progi oraz dolne krawędzie drzwi. Szczególnie problematyczne mogą być miejsca, w których lakier został uszkodzony, co umożliwia wilgoci i soli drogowej wnikanie w strukturę metalu. Warto również zwrócić uwagę na podwozie i zawieszenie. Z czasem może dochodzić do korozji elementów metalowych, takich jak wahacze, mocowania amortyzatorów czy układ wydechowy. Wersje z napędem Quattro mogą mieć dodatkowe ogniska rdzy w okolicach wału napędowego i mocowań tylnego dyferencjału. Aby uniknąć problemów z korozją, warto regularnie sprawdzać stan lakieru i podwozia, szczególnie po sezonie zimowym. Mycie samochodu, w tym dokładne czyszczenie nadkoli i podwozia, znacząco zmniejsza ryzyko pojawienia się rdzy. Dobrą praktyką jest również zabezpieczanie newralgicznych miejsc specjalnymi preparatami antykorozyjnymi, a także reagowanie na wszelkie uszkodzenia lakieru, zanim staną się poważniejszym problemem. Pod względem ochrony przed korozją Audi wypada dobrze, ale nie jest niezniszczalne. Regularna pielęgnacja i szybkie reagowanie na pierwsze oznaki rdzy pozwolą uniknąć kosztownych napraw blacharskich i dłużej cieszyć się dobrym stanem technicznym samochodu. Warto omówić temat utraty wartości w Audi i sprawdzimy, jak ten model wypada na tle konkurencji. Samochody klasy premium zazwyczaj tracą na wartości szybciej niż auta marek popularnych, ale w przypadku Audi sytuacja nie jest jednoznaczna. Audi od lat cieszy się opinią solidnej marki premium, co przekłada się na dobrą pozycję wśród aut używanych. Początkowo samochód ten traci na wartości dość szybko, co jest typowe dla segmentu premium. W pierwszych latach od zakupu spadek wartości może być wyraźny, szczególnie w podstawowych wersjach silnikowych i wyposażeniowych. Po kilku latach tempo utraty wartości stabilizuje się, a dobrze utrzymane egzemplarze z mocniejszymi silnikami i bogatym wyposażeniem cieszą się większym zainteresowaniem. Na rynku wtórnym najlepiej trzymają cenę modele z napędem Quattro, automatyczną skrzynią biegów oraz wersje sportowe.
Z kolei podstawowe jednostki napędowe i skromniejsze wyposażenie sprawiają, że auta szybciej tracą na wartości. Kluczowym czynnikiem wpływającym na cenę jest także historia serwisowa. Egzemplarze z pełną dokumentacją, regularnie serwisowane w autoryzowanych stacjach, są bardziej cenione niż pojazdy z niejasną przeszłością. W porównaniu do konkurencji Audi wypada solidnie. Marka ta utrzymuje wartość podobnie jak BMW i Mercedes, choć pewne wersje mogą tracić na wartości szybciej ze względu na koszty serwisu i eksploatacji. Modele z bardziej awaryjnymi jednostkami napędowymi lub skomplikowaną elektroniką mogą odstraszać potencjalnych kupujących, co dodatkowo wpływa na ich wartość na rynku wtórnym. Audi traci na wartości w typowy sposób dla segmentu premium. Wersje dobrze skonfigurowane, zadbane i serwisowane mogą długo utrzymać wysoką cenę, natomiast zaniedbane egzemplarze z niepopularnymi konfiguracjami tracą na wartości znacznie szybciej. Wybierając ten model, warto zwrócić uwagę na wersję silnikową, wyposażenie oraz historię serwisową, aby w przyszłości nie stracić zbyt wiele przy ewentualnej odsprzedaży. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj kanał i sprawdź inne poradniki, które pomogą Ci uniknąć problemów na drodze. Pamiętaj, każdy Twój like i komentarz zwiększa zasięgi, dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję. Miłego dnia i do zobaczenia.